Zadanie dwudzieste. Graniastosłup po podstawie ośmiokąta ma dokładnie, i pytanie jest zawarte w odpowiedzi, ile wierzchołków? Ja myślę, że w tym zadaniu Wam przedstawię wzory dla graniastosłupów i ostrosłupów na trzy rzeczy. Na ściany, wierzchołki i krawędzia. I tutaj mamy ostrosłupy. Te wzory są uniwersalne, uzależnione od n. Yy, odkreślimy sobie tak. I w jednym zadaniu już będziecie mieć uniwersalną wiedzę, bo może w innym arkuszu się pojawi podobne zadanie, tylko tutaj autor zadania wtedy będzie pytał o coś innego. To zacznijmy od wierzchołków. Ile wierzchołków ma, mamy w graniastosłupie? Oczywiście każdy graniastosłup ma inną ilość, ale jest wzór uniwersalny, który nam pomaga to przeliczyć. I pod spodem n sobie zdefiniujemy jako liczba krawędzi, krawędzi czy boków w podstawie. Krawędzi czy boków obojętnie, no bo krawędzi jest zawsze tyle samo co boków, a, ale najważniejsze jest, najważniejsze jest zapamiętać, że odnosi się to do podstawy, w podstawie tego graniastosłupa. Teraz przejdziemy do krawędzi i potem ścian. Krawędzi mamy trzy N, bo jak proponuję narysować jakiś graniastosłup, niech będzie czworokątny, bo tak będzie najłatwiej nam. To mamy trzy zestawy po n. Dlaczego trzy? No bo n mamy w dolnej podstawie, czyli w cztery, n w górnej podstawie, czyli drugi zestaw, i trzeci zestaw to będzie ta sama liczba y, krawędzi co w pionie, czyli podstawa górna, podstawa dolna i y, trzeci zestaw to będzie y, te krawędzie w pionie, czyli te wysokości, czyli mamy trzy zestawy po n, a ścian mamy zawsze tyle, ile ścian bocznych, czyli tutaj n. Jak n będzie wynosiło pięć, to będziemy mieć pięć ścian bocznych plus dwie sztuki, bo zawsze mamy dwie podstawy. I stąd się wziął wzór właśnie n, czyli ilość ścian bocznych plus dwie podstawy, czyli tutaj zawsze będzie plus dwa, bo mamy dwie podstawy, górną i dolną. I teraz na ostrosłupy mamy analogiczne wzory.
Też sobie jakiś jeden y, ostrosłup narysujmy, żeby nam było łatwiej te wzory skojarzyć, skąd one się wzięły. Jeżeli ktoś ich nie pamięta, to no one są dość logiczne, więc można sobie za każdym razem je próbować z rysunku wyprowadzić. Tu jest wysokość, niech będzie ta wysokość. Wysokość nie jest krawędzią, ale niech będzie ta wysokość, bo mi będzie łatwiej narysować ostrosłup. Dobra. I N jest tutaj tak samo zdefiniowane. N jest tutaj tak samo zdefiniowane. W ostrosłupach N znaczy to samo. I wierzchołków ile mamy? I teraz patrzymy, ile mamy wierzchołków. Mamy N w zestawie dolnym. Jeżeli będzie sześciokąt w podstawie, no to będzie N równe sześć, czyli N. No i jeden wierzchołek jest do góry tutaj, czyli N plus jeden. Krawędzi ile mamy? Mamy N, zestaw, N w dolnej podstawie, czyli jeden zestaw, i drugi zestaw to mamy te cztery krawędzie boczne, czyli mamy dwa zestawy, dwa N. W ścianach bocznych jeden zestaw i w dolnej podstawie mamy kolejny zestaw N. N się zmienia, może być sześć, może być osiem, może być siedem, może być trzy. I ścian ile mamy? Ścian bocznych mamy tyle, jaki jest wielokąt w podstawie, czyli N. Plus jedną ścianę trzeba dodać, czyli dolną podstawę, bo górnej podstawy nie ma. Tutaj mamy dwa, bo jest dolna podstawa i górna, a tutaj mamy tylko dolną podstawę, bo ostrosłup górnej podstawy nie ma. No to teraz wróćmy do zadania. Graniastosłup po podstawie ośmiokąta ma dokładnie. No to jeżeli w podstawie mamy osiem, no to podstawiamy do wzoru tutaj tego pierwszego i mamy dwa razy osiem, czyli szesnaście wierzchołków i to by było dobrze. Tutaj niestety źle. A krawędzi by miał trzy razy osiem, czyli dwadzieścia cztery i takiej odpowiedzi tu widzimy nie ma. Czyli szesnastka nie pasuje i ósemka też nie pasuje, bo powinno być dwadzieścia cztery krawędzie. Prawidłową odpowiedzią jest A. A to można sobie zapamiętać, to wymazać i